Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Mam nadzieję, że już mnie widać i słychać, że wszystko w porządku. Dajcie proszę znać, czy jest ok, a ja już witam się z Wami z uśmiechem. Dzisiaj słońca na dworze u mnie nie ma, ale to nic nie szkodzi, bo my przecież mamy słońce w sobie i z tym słońcem rozpoczynamy naszą poranną gimnastykę, czyli pięć rytuałów tybetańskich. Dzisiaj szybciutko wersja skrócona, ograniczamy się tylko i wyłącznie do samych rytuałów, co nie znaczy, że jest to ważne, żeby każdy rytuał wykonać na miarę swoich możliwości, z pełną uważnością na swoje ciało i na swój oddech. I do tego Was zachęcam. A jeżeli zaczynacie, to wykonajcie tylko kilka powtórzeń, zwiększając sobie co tydzień o dwa po to, żeby dojść przez kilka tygodni do pełnej liczby dwudziestu jeden, którą ja teraz wykonuję. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Wprowadzamy dzisiaj myśl: jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. I przypominam jeszcze o wodzie. Będziemy popijać wodę, przygotujcie sobie koniecznie. I taki, taką, taka szklanka czy kubek wody powinny Wam towarzyszyć przez cały dzień, cały czas popijając i napełniając. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko i z tą myślą rozpoczynamy gimnastykę od oddychania. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę mocno w górę. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Przenieś ciężar ciała do przodu, odblokuj kolana, połóż sobie dłonie na brzuchu i wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko tu, gdzie znajdują się dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przenosimy dłonie, składamy je na wysokości klatki piersiowej, skupiamy wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i startujemy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie.
Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony maksymalną powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte mocno do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę i pociągnij mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia.
Wydech. dwadzieścia jeden. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś. Weź głęboki wdech, wydech. Popij wodę. I do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na pośladkach. Wyciągnij sylwetkę mocno w górę i głowę opuść w dół. I na wdech. Unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl się do tyłu, pilnując, żeby biodra pozostały w tym samym miejscu, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Weź głęboki wdech, wydech, pokręć ramionami. Popij wodę. I usiądź w siadzie prostym do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę i wypnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy.
Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Usiądź swobodnie. Pooddychaj, strzepnij dłonie. Rozluźnij nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj yy, dłońmi przy klatce piersiowej o matę i unieś do góry głowę. Całe ciało podnieś w górę. A na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie lekko na zewnątrz. Broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem wróć do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech.
Dziewięć.
Wydech.
Dziesięć.
Wydech.
Jedenaście.
Wydech.
Dwanaście.
Wydech.
Trzynaście.
Wydech.
Czternaście.
Wydech.
Piętnaście. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko.
Wydech.
Szesnaście.
Wydech.
Siedemnaście.
Wydech.
Osiemnaście.
Wydech.
Dziewiętnaście.
Wydech.
Dwadzieścia.
Wydech.
Dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia.